Z czym kojarzą wam się procesory Intel Atom? Bo mi osobiście z starymi netbookami, z naprawdę mało wydajnym sprzętem oraz w pewnym sensie też z elektrozłomem. Natomiast co jeżeli wam powiem, że istnieją Intel Atomy z przeznaczeniem serwerowym, które mają nie 4, ale na przykład 8, 16 czy 24 rdzenie, co jak na Intel Atoma brzmi troszeczkę absurdalnie. Ale dobra, weźmy sobie na przykład chociażby Intela Atoma 5362, który jest procesorem 24-rdzeniowym, 24-wątkowym, który obsługuje 256 GB RAMu DDR4, który ma 27 MB cache'u L3 oraz taktuje się zegarem 2200 MHz. No i jak na procesor serwerowy ma tak samo całkiem niskie TDP, ponieważ zaledwie 83 W. No i dobra, to brzmi w sumie całkiem ciekawie jak na Intel Atoma, ale pytanie brzmi, co ten procesor tak właściwie potrafi? Jaką on ma moc? Nie jest ona akurat jakaś zbyt powalająca i zadowalająca, ponieważ można go porównać do Ryzena 5 3600, który jest procesorem sześciordzeniowym i 12-wątkowym, więc jakiejś tam mocy on wielkiej nie ma, ale na pewno jest to całkiem fajna ciekawostka. Natomiast teraz mi się przyznajcie, kto z was o tym w ogóle wiedział, że takie procesory w ogóle istnieją? Bo ja osobiście dowiedziałem się o tym jakoś 3 dni temu i to też szczerze mówiąc całkiem przypadkiem.